Cześć, dzień dobry. Dzisiaj witam Was na Wzgórzu Wolności. Jesteśmy w mieszkaniu o powierzchni sześćdziesięciu pięciu metrów kwadratowych. Obecnie mieszkanie składa się z dwóch pokoi, bardzo dużej sypialni i dużego salonu z aneksem kuchennym, łazienki i kuchni. Aczkolwiek mieszkanie ma potencjał na stworzenie dwóch dodatkowych pokoi. W miejscu, w którym się znajduję, dokładnie może powstać ścianka dziełowa i stworzymy sobie fajny pokój, na przykład do pracy, bez naprawdę uszczerbku dla tego dużego salonu. Właściwie kanapa mogła pozostać w miejscu, w którym jest stół. Co więcej, z salonu mamy wyjście na bardzo fajny, prywatny, duży balkon. Wychodzimy przez drzwi, które są trzyszybowe, jak również wszystkie inne okna. W mieszkaniu mamy rolety antywłamaniowe, również żaluzje, które możemy sobie grać światłem i zapewnić sobie pełną prywatność. Dalej, idąc dalej, mamy bardzo fajną, dużą, funkcjonalną kuchnię, mnóstwo blatów roboczych. Proszę zobaczyć na wszystkie sprzęty w bieli, ładnie się komponują, naprawdę wyższa półka. W mieszkaniu mamy oddzielną toaletę i bardzo dużą, fajną łazienkę z wanną, gdzie możemy się zrelaksować po pracy. No i tutaj wejście do tej sypialni. Za tą szafą znajduje się e, miejsce, w którym mogą powstać drzwi do ewentualnie drugiego pokoju, jeżeli Państwo mieliby taką potrzebę, żeby z tej dużej sypialni stworzyć dwie. Jeśli szukasz takiego mieszkania z potencjałem albo gotowego do wejścia, bo tu nie trzeba robić nic, to zapraszam do mnie. Cena, uwaga, jest do małej negocjacji. Dziękuję, zapraszam.